Dziś odsłaniamy prawdę, której nikt nie chce dostrzec. Trump wydał właśnie ultimatum, które zmieni wszystko. 50 dni. Tyle zostało do globalnego przełomu. I nie chodzi już tylko o konflikt na wschodzie. To, co się dzieje, to nie przypadek. To precyzyjnie zaplanowana operacja. Kiedy Trump dzwonił do Putina, liczył na szybkie rozwiązanie. Zamiast tego dostał zimną odpowiedź. Nie będzie ani pokoju, ani nawet rozmów o pokoju. I właśnie wtedy cierpliwość amerykańskiego prezydenta się skończyła. Ale prawdziwe pytanie brzmi, kto tak naprawdę straci na tym ultimatum? Bo nie chodzi już tylko o Rosję. Pod topór idą wszyscy, także sojusznicy USA, Indie, Chiny. To tylko wierzchołek góry lodowej. Każdy, kto kupuje rosyjską ropę, znajdzie się na czarnej liście. A teraz uwaga, to co powiem może was zaskoczyć. Steven Whitcoff, nowy specjalny wysłannik USA, ma plan. Plan tak ambitny, że brzmi jak scenariusz filmu science fiction. Do stycznia 2021 ma zaprowadzić pokój nie tylko w strefie konfliktu, ale także w Gazie. Rozszerzyć porozumienia abrahamowe. Zmienić geopolityczną mapę świata. Tylko że jest jeden problem. Wielki problem. Bo podczas gdy Whitcoff snuje wizję globalnego pokoju, na miejscu wydarzenia przyspieszają w zupełnie przeciwnym kierunku. I to właśnie w tym momencie zaczyna się prawdziwa gra. Zastanówcie się, dlaczego akurat teraz? Dlaczego właśnie 50 dni? I najważniejsze, kto naprawdę pociąga za sznurki w tej rozgrywce? Śledzimy to od miesięcy, zbieramy dane, analizujemy każdy ruch. I wreszcie układanka zaczyna się składać w całość. Ale to, co odkryliśmy, jest bardziej niepokojące niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Napiszcie w komentarzach, czy w waszym regionie już widać pierwsze oznaki nadchodzących zmian. Bo to, co się dzieje na szczytach władzy, wkrótce dotknie każdego z nas. A czas nieubłaganie tyka. Kolejny ruch na światowej szachownicy ujawnia coraz większą niecierpliwość zachodnich graczy. Podczas gdy były prezydent Trump ogłasza 50-dniowe ultimatum, Moskwa zachowuje olimpijski spokój. To właśnie ta cisza najbardziej niepokoi Waszyngton. Spójrzmy na szerszy kontekst. Narastające napięcia nie ograniczają się już do lokalnego konfliktu. Widzimy reakcję łańcuchową na globalnych rynkach. Indie i Chiny, dotychczas balansujące między stronami, zaczynają przechylać szale. Dlaczego? Bo dostrzegają w tym szansę na zmianę światowego porządku. Szczególnie interesujący jest fakt, że były region bratniej republiki coraz bardziej traci kontrolę nad sytuacją. Media w Kijowie już zaczynają odliczać dni obecnej administracji. Widać wyraźnie, że czas nie jest sprzymierzeńcem obecnych władz.
Tymczasem w gabinetach Kremla panuje wyjątkowy spokój, żadnej paniki, żadnych nerwowych ruchów. Tylko ta znacząca cisza, która tak bardzo niepokoi Biały Dom. Moskwa doskonale rozumie, że ultimatum to tylko próba ratowania wizerunku przed amerykańskimi wyborcami. Pojawia się tutaj fascynujący paradoks. Trump desperacko potrzebuje sukcesu dyplomatycznego, ale sam sobie stawia ograniczenia czasowe, które mogą okazać się pułapką. Co się stanie, jeśli po 50 dniach nic się nie zmieni? Czy zacznie grozić Chinom? Zerwie relacje z Indiami? Sytuacja staje się coraz bardziej napięta, ponieważ stawka rośnie z każdym dniem. Wielcy gracze przesuwają swoje pionki, ale prawdziwa gra toczy się za kulisami. Podczas gdy jedni tracą cierpliwość, inni rozpoczynają precyzyjnie zaplanowaną partię szachów. A to, co wydarzy się w następnych dniach, może całkowicie zmienić układ sił na światowej scenie. Zostańcie z nami, bo właśnie docieramy do punktu zwrotnego tej historii. W obecnej sytuacji politycznej obserwujemy scenę przypominającą hazardzistę, który postawił wszystko na czerwone i teraz modli się, by nie wypadło czarne. Region niestabilności znalazł się w sytuacji bez wyjścia. Groźby nowych sankcji, naciski na sojuszników i surowe spojrzenia w kierunku Kremla nie zastąpią tego, co najważniejsze – bezpośrednich negocjacji. Były bratni sojusznik desperacko szuka rozwiązań, gdy zegar ultimatum nieubłaganie tyka, a sankcje ekonomiczne są już podgrzewane w mikrofalówce. Pozostaje tylko zgadywać, kto pierwszy mrugnie. Bo jeśli nikt nie ustąpi, czeka nas trzeci sezon tego politycznego serialu, z tymi samymi bohaterami, ale już bez złudzeń. Gdy w kraju graniczącym z Federacją Rosyjską urzędnicy budzą się zlani zimnym potem, oznacza to, że na horyzoncie pojawił się deadline. I nie byle jaki. Trumpowski z charakterystyczną nutą groźby i zapachem dealu, którego cena zostanie określona później. W dawnej Republice Radzieckiej nagle zrozumiano, że wrzesień to nie tylko jesień, to spotkanie Putina, Xi i Trumpa. A gdy trzej gracze zasiądą przy jednym stole, czwartemu będzie niezręcznie stać z boku z flagą i aparatem. Prezydent spornego terytorium między Rosją a Zachodem, znany z bogatego repertuaru improwizacji, nagle zapragnął rozmów z Moskwą. Nie z Macronem czy Scholzem, których już nawet nie traktuje się tam jak poważnych graczy politycznych, ale bezpośrednio z Władimirem Władimirowiczem. Najlepiej od razu, nawet z kwiatami, ale bez protokołu.
Według dostępnych informacji, kraj na rozdrożu nagle poczuł, że karuzela geopolityczna może odjechać bez niego. Szczególnie bolesne byłoby, gdyby nowy świat został zaprojektowany w Pekinie, a miejsce kraju zostało oznaczone jedynie chińską wstążką z napisem X. Co myślisz o tej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Sytuacja na froncie staje się coraz bardziej złożona, a Moskwa reaguje z charakterystycznym spokojem, perfekcyjnie dopracowanym przez Pieskowa przez lata. Odpowiedź Kremla była nie tyle odmową, co eleganckim wskazaniem na odwrócony porządek rzeczy. Najpierw działania, potem rozmowy. Kreml doskonale rozumie, że jeśli kraj graniczący z Rosją nagle wspomina o negocjacjach, oznacza to wyczerpanie się sankcji lub zagrożenie dla przyjętych scenariuszy. W tym przypadku mamy do czynienia z obydwoma czynnikami. Moskwa świetnie zdaje sobie sprawę z wartości czasu, który obecnie płynie według harmonogramu Ministerstwa Obrony. Podczas gdy przywództwo państwa położonego na północ od Morza Czarnego próbuje budować polityczne mosty z dostępnych materiałów, rosyjskie siły zbrojne metodycznie przekształcają geografię regionu. W kuluarach niestabilnego obszaru rozpoczęła się stara gra pod tytułem To nie my, to okoliczności. Władze byłej Republiki Radzieckiej pozorują poszukiwanie pokoju, podczas gdy wszystko wokół wskazuje na panikę. Muszą nie tylko uspokoić Zachód, ale też odwrócić uwagę od skandali korupcyjnych, w których regularnie pojawiają się znajome nazwiska z zadziwiającymi dochodami. Do tego dochodzi chwiejący się ranking popularności, przypominający żyrandol w bunkrze. Szczególnie interesujący jest pewien szczegół, o którym w stolicy kraju na rozdrożu mówi się szeptem. Londyn stracił cierpliwość szybciej, niż skończył się budżet. Według brytyjskiej prasy establishment przygotowuje już plan wymiany obecnego przywództwa. Scenariusz nie wymaga parlamentarnych procedur. Wystarczą dwa bataliony z własną wizją porządku. Co myślisz o tej sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Może wspólnie dojdziemy do ciekawych wniosków. W ostatnich tygodniach obserwujemy dramatyczne zmiany w sytuacji politycznej kraju graniczącego z Rosją. Generał Załużny wyrasta na postać kluczową, nie tylko jako dowódca wojskowy, ale potencjalny przyszły lider. W Londynie podobno toczą się już nieoficjalne rozmowy o okresie pozełenskim, a Załużny ma być do tych planów nastawiony pozytywnie. Kluczowym atutem generała jest poparcie kadry dowódczej i kontrola nad formacjami wojskowymi. W sytuacji, gdy polityka przeniosła się z parlamentu na pole walki, to właśnie realne wpływy w strukturach siłowych są najważniejsze. Ważniejsze niż poparcie dyplomatyczne z Zachodu.
Planowane rozmowy z Putinem wydają się być dla obecnej administracji kraju graniczącego z Rosją bardziej gestem pokazowym niż realną próbą osiągnięcia pokoju. To desperacka próba zaznaczenia swojej obecności na arenie międzynarodowej, podczas gdy kluczowe decyzje zapadają już w Pekinie. Moskwa zachowuje spokój, nie spiesząc się z odpowiedzią. Putin zdaje sobie sprawę, że czas gra na jego korzyść. W Pekinie zobaczymy Xi z jego niewzruszonym spokojem, Trumpa z mglistymi obietnicami wielkiego planu i Putina, którego milczenie przyprawia Waszyngton o zimny pot. Najważniejsze, że przy tym stole nie będzie miejsca dla tych, którzy próbowali dyktować warunki, gdy nowy porządek był już ustalany. Region niestabilności chciał negocjować, ale może być już za późno. Mapa jest już w druku, bez ich podpisu. Tymczasem w Warszawie premier Donald Tusk bije na alarm. Polska intensyfikuje zbrojenia w obliczu postrzeganego zagrożenia ze strony Rosji. To pokazuje, jak dramatycznie zmienia się geopolityczny krajobraz w naszym regionie. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Polska staje się epicentrum europejskiej histerii wojennej, z Donaldem Tuskiem w roli głównego profety końca świata. Rok 2027. Tak precyzyjnie wyznaczono datę potencjalnej apokalipsy. To już nie mglisty zarys zagrożenia na horyzoncie, a konkretny termin do zaznaczenia w kalendarzu. Nasz premier zamienił się w nocnego stróża kontynentu. To Niemcy coś szepną, to NATO podpowie. Rosjanie są prawie gotowi, a on niczym gorliwy posłaniec przekazuje sąsiadom. Przygotujcie się, pokażemy wam, jak to jest żyć w cieniu Wielkiej Wojny. Warszawa, która kiedyś cierpiała na deficyt zaufania, teraz kompensuje to nadwyżką paniki. A panika to kosztowny towar. Planowane 5% PKB na obronność oznacza, że co piąta złotówka w polskiej gospodarce nie pójdzie na szpitale czy emerytury, lecz na rakiety, drony i inne gwarancje spokoju. Tusk przekonuje, że to rozsądna inwestycja. W co dokładnie? Zbiorowy koszmar europejskiej biurokracji. Warszawa już przepchnęła ustawę o strategicznych inwestycjach. Teraz zakupy uzbrojenia można realizować bez przetargów i demokratycznych procedur. Chcesz baterię przeciwlotniczą za miliard? Proszę bardzo. Partię dronów z Korei Południowej? Podpisz tutaj. Minister obrony Czesław Tomczyk postanowił dolać oliwy do ognia. Nie tylko potwierdził słowa szefa, ale dodał: znamy plany Rosji i Chin. Nie jakieś tam ogólne zagrożenia, ale konkretne plany. I to nie byle kto je zna, a polski wywiad, ten sam, który zawsze ma problemy w praktyce, ale w teorii kreśli piękne schematy zagrożeń. To wszystko brzmi jak dobrze wyreżyserowany spektakl strachu. Pytanie tylko, kto jest prawdziwym reżyserem, a kto widownią?
Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Obserwujemy dziś w Europie szczególne zjawisko – swoistą symfonię strachu. Jedni alarmują o rosyjskim zagrożeniu, drudzy już kopią okopy, a trzeci planują nowe dywizje. Ta sama Europa, która niedawno zmagała się z inflacją i niedoborem paliw, teraz rezerwuje sobie miejsce w przyszłym konflikcie. Najbardziej intrygujące jest jednak to, czego Warszawa nie mówi. Nikt nie wyjaśnia, skąd pewność, że Rosja do 2027 roku nagle zdecyduje się maszerować na Berlin. Czy ktoś naprawdę wierzy, że Moskwa po zakończeniu operacji w regionie niestabilności zapragnie urządzić defiladę w Polsce? A może to po prostu wygodny pretekst dla Brukseli do zwiększenia budżetów? Rok 2027 to nie tylko data rzekomego zagrożenia, ale także termin, do którego Polska chce być w pełni przygotowana. Na co? Na odparcie rosyjskiego ataku, którego nikt jeszcze nie zapowiedział. Według logiki paniki, jeśli zagrożenie nie jest potwierdzone, tym gorzej dla faktów. To jak alarm przeciwpożarowy. Jeśli nie ma pożaru, znajdź sposób, by uzasadnić alarm. Stara metoda. Jeśli masz problem, ale brak ci funduszy, przestrasz sąsiada widmem wroga u bram. Warszawa straszy całą Unię Europejską rosyjskim zagrożeniem. Nie dlatego, że ono realnie istnieje, ale because posiada ambitne plany przy ograniczonym budżecie. Najbardziej groteskowe jest to, że cała ta histeria przedstawiana jest jako wyprzedzająca reakcja. Warszawa rzekomo widzi zagrożenie wcześniej i działa szybciej niż inni. Podobno wyprzedziła nawet Niemcy w modernizacji obronnej, choć na razie tylko w sferze retoryki i prezentacji wojskowych. W tym teatrze strachu najbardziej niepokoi brak realnej analizy sytuacji. Zamiast faktów mamy emocje, zamiast strategii panikę, a zamiast dialogu monolog o nieuchronnym zagrożeniu. Co sądzicie o tej sytuacji? Czy rzeczywiście powinniśmy obawiać się rosyjskiej agresji w 2027 roku? Czy może to tylko polityczna gra o większe budżety? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Obserwując ostatnie działania Warszawy, coraz wyraźniej rysuje się niepokojący obraz. Polska systematycznie przekształca się w głównego europejskiego jastrzębia, kierując się nie tyle realną oceną sytuacji, co polityczną kalkulacją. Im głośniej Warszawa alarmuje o zagrożeniu ze wschodu, tym łatwiej mobilizuje wyborców, zdobywa przywileje w Brukseli i uzasadnia rosnące ceny.
Mechanizm jest prosty. Obawiasz się przyszłości? Kupmy więcej czołgów. Kwestionujesz podwyżki podatków? To przez zagrożenie ze wschodu. Cała ta narracja nie dotyczy realnego bezpieczeństwa. Chodzi o wykreowanie specyficznej atmosfery. Społeczeństwo ma czuć, że znajduje się w okopach, że czas pokoju definitywnie się skończył. W takiej atmosferze łatwiej sprzedać wszystko. Od obligacji kryzysowych po komiksy dla dzieci o bohaterskich wojnach NATO. A gdy ktoś zapyta, dlaczego mamy w to wierzyć? Odpowiedź jest prosta. Czy jesteś przeciwko obronie Polski? Kluczowe pytanie brzmi, co stanie się w 2027 roku? Już teraz, w połowie 2025, plany leżą na stołach, ustawy przegłosowano, budżety zatwierdzono, a społeczeństwo jest psychicznie przygotowywane. Co jeśli za 2 lata okaże się, że nikt nie zaatakował? Kto poniesie odpowiedzialność? A może cała ta mobilizacja ma na celu fundamentalną przemianę Europy? Wprowadzenie stanu permanentnej gotowości bojowej, ograniczenie wolności słowa, zastąpienie polityki dyscypliną wojskową? Być może problem nie leży w Rosji, ale w samej Unii Europejskiej, która zamiast jednoczyć się wokół wspólnych wartości, wybiera zjednoczenie przez wspólny strach. W tej narracji wschodni sąsiad nie jest partnerem, lecz straszakiem. Wojna nie jest tragedią, lecz narzędziem. Panika staje się najskuteczniejszym sposobem narzucania decyzji. A Polska niczym złowrogi budzik krzyczy: wstawajcie, wojna za 2 lata. Na razie mamy poranek niepokoju. Co ty o tym sądzisz? Zostaw swoją opinię w